Cześć, hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, standardowo w kolejnym już odcinku z Heroesików piątych, moi kochani. I tak, na samo dzień dobry, poczyściłem sobie tutaj większość mapy. Wydaje mi się, że większość boostów do statystyk została przeze mnie zdobyta, o ile nie wszystkie, bo obczajałem sobie i chyba miałem wszystko. Tak, armia Duncana wygląda na ten moment w ten sposób, dość obiecująco. Frejda posiada identyczną armię, to wam od razu mówię, bo podzieliłem ich na równo po połowie. Siadła Duncanowi tylko jeszcze witalność dodatkowo. I tak, i co z ważnych rzeczy? A mamy tą portal, nawet się nie kapem, zajebiście. Z ważnych rzeczy Duncanowi siadło również wskrzeszenie, więc to jest mega, trochę ubolewam u niego nad maną, tylko 60. Ale nic, Frejdzina moja ma many aż 110, więc jest naprawdę, naprawdę na fajnym poziomie. Armia wygląda, jak widzicie, analogicznie jak u Duncana. Ona ma trochę artefaktów tutaj dodatkowo. No to nie wolę to. Tak, u niej siadła również witalność, z czego jakoś bardzo do końca chyba zadowolony nie jestem, chociaż w sumie nic lepszego już tak osiągnąć nie mogłem, więc witalność jest całkiem wpyte. No i co? I to tyle. Przechodzimy sobie już do ataku, słuchajcie, na oba garnizony i zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Z tego co widzę, poziom najniższy nie jest, więc może być ciekawa walka. Zacznijmy sobie w takim razie, skończymy tę mapkę. Zapewne szybko, wow, już widzę, że jest naprawdę duży ten garnizon. Okej, czyli to nie będzie aż takie proste, jak się nastawiałem, ale wydaje mi się, że mimo wszystko nie będzie to też jakieś mega, mega przejebane. Zostajmy w ten sposób. On tutaj chyba nie ma żadnych obszarów. Ojej! Ależ mi się wpierdolił w te gryfy. No boli w chuj. Ładuj tu. Chyba się bardzo źle ustawiłem. Ojej. Ależ on mnie pokara. No dobra, trudno. Jakby co ma być, to będzie, nie? Pytanie, gdzie on teraz będzie pikował. No powiedzmy, że nie zapikuję tutaj, więc przeniosę się w tę mańkę. Mam nadzieję, że nie zapikuję tutaj, tylko gdzieś tam na dół. Niestety pokarają mnie bardzo mocno przez to jego strzelcy. Bo będą się teraz tutaj chyba że... Co ja tutaj wcześniej miałem? Kawalerię, co ja miałem gryfa, no może no kurwa gdziekolwiek. Dobra. Powiedzmy, że nie peniam przed nim i po prostu będę się tutaj bomblował. Daj mi prawą moc. Na dzień dobry, okej. Ta zemsta kogoś tam go zabiła, spoko. To będzie bolesny strzał. Okej, to był bolesny strzał. Powiedzmy, że może uda się na ciebie wykończyć. Dobra, jesteś w miarę już niegroźny, więc luzik. Ładuj go tutaj. 233, pięknie. Gryfy mordują. Jego gryfy też mnie tutaj zaraz zamordują. Więc póki ich nie ma, Wskrześmy kogoś. Wy to jesteście must have do wskrzeszenia, nie? Powiedzmy, że gryfy. Jeszcze sobie tutaj podbiję. Wlatuj w niego. Tak, możesz w niego wlecieć. 27, cudownie. Okej, taka strata mnie nawet nie boli. Strzelaj w niego jeszcze raz. Super. Tak, zapikował po strzelcach. Okej, na szczęście to nie było bardzo bolesne, więc jest luzik. Dobra. Więc teraz tak, kogo chcemy wskrzeszać? Co to jest ważne pytanie. Możemy wskrzesić sobie... Możemy sobie wskrzesić albo aniołka. Ja bym chciał i aniołka, i strzelca, tak szczerze. Wskrześmy na razie ciebie. Cudownie. Wbij się w niego. 68, ok, za jednego. Nie mało. Gdzie ty możesz podlecieć mi teraz? Tu, tu, tu i tu. Dobra, okej, zwejtuj. Zwejtuj. Lecisz w chłopa, spoko. To nie jest bardzo bolesne. Kurwa, kontratak jebany. No tak, no jest 800 chłopa. Dobra, straty zrobiłem w kurwę większe niż komputer, ale okej, damy radę. Tutaj jest już na szczęście poziom niski, więc chyba sobie poradzimy. Widzę, że chyba levela nie dostaliśmy. Oj, jeszcze szybko chyba go nie dostaniemy. To pytanie, czy lepiej będzie zawalczyć Duncanem czy Freydą? No właśnie, to mam kurwa jakieś dylematy, słuchajcie, moralne. No dobra, powiedzmy, że na razie tutaj idziemy w tym kierunku Freydą. Przejdźmy teraz do walki Duncana, bo ona pewnie będzie równie ciężka, co i ta Freydy. No właśnie, jak nie cięższa, bo on nie ma tych wszystkich grupówek. On i tak do mnie doleci, więc jak na moje, zróbmy coś w ten sposób. Okej. No on i tak do mnie by doleciał i tak, więc jakby spoko. Wbijaj się tutaj we mnie. Cudownie. Ach, zapominam, że się ustawiam za blisko cały czas. No właśnie. I my się mu teraz wpierdalamy prosto tutaj na ryj, żeby on mi aż takiego wjazdu nie zrobił. No cudownie. To i tak jest mega, mega bolesne dla mnie, ale okej. Ładuj tu. Będziemy się wskrzeszać, słuchajcie, tak czy siak, więc dobra, powiedzmy, że to jest do przeżycia. Dobra, co teraz? Będziesz ty, potem będziesz ty. Ładuj go. Pozbądźmy się tego skurczybyka. Poczekajcie chwilkę jeszcze, chcę sobie jedną rzecz zobaczyć. No, dobra, w miarę git. Wracamy do gierki. Standardową się kamerkę zobaczyć, kontrolę kamery. Nawet nie. No właśnie, ty nie masz tych wszystkich grupówek. Masówek, sorry. 66 z łapy bierz no o wiele, o wiele więcej. Jakiegoś tam oślepienia też nie masz. Nie? No Duncan generalnie nie jest najmocniejszym z moich bohaterów, jakich posiadam. Zdecydowanie Freyda wygląda lepiej od niego. Ale Freydę też mogliśmy budować od samego początku wedle naszego uznania, nie? To była mega, mega przewaga nad Duncanem. Bo jednak Duncana dostaliśmy gdzieś tam już jako gotową postać, nie? Więc pod tym względem... Kurwa, mi tylko 3 anioły zostały. No to zaraz mi nie zostanie żaden anioł. Podleć tu. Tak, więc to jest ta różnica między Duncanem a Freydą, że po prostu Duncana mieliśmy już gdzieś tam stworzonego przez komputer, nie? Wiecie, o co chodzi. To tak sobie teraz myślę, że w sumie chyba dużo lepiej by mi było zagrać, słuchajcie, bitwę, w której dwie bitwy Freydą niż jedną Duncanem i Freydą. Z tego powodu, że więcej expa by Freyda dostała i bym był w stanie ją jeszcze mocniejszą bohaterką zrobić. No a tym sposobem nie jestem w stanie tego zrobić. No ale już trudno, gdzieś tam najwyżej będzie to jakiś błąd, który będę musiał po prostu sobie przeżyć, przetrawić. Najwyżej będziemy gdzieś tam level w dupę, nie? Trudno. Dobra, postarajmy się tak się powskrzeszać, słuchajcie, na tyle, ile będziemy w stanie tutaj. Za chwilkę to zrobić. No, mamy bardzo duże straty. On jeszcze dwa ataki zadaje, no właśnie. A my mu dwa razy oddajemy, bo nieograniczony kontratak, no racja. Przecież, że tak. U, a tu masz mocną balistę, nawet tego nie zauważyłem, powiem ci, panie Duncanie. Spoko. Tak myślę nad czym... Zastanawiam się, co tutaj wskrzesić, ale no chyba anioł. Anioł chyba będzie zdecydowanie najlepszym wyjściem do wskrzeszenia. Tylko dwa? Ojej, tragicznie mało. No ale tak, anioł musi być wskrzeszony. Zdecydowanie tak. Ile masz hapsów teraz? Mało. Ale nie powinni cię zabić. No właśnie, jest git. Dobij gnoja. Teraz pełna artyleria leci tutaj. Tobie na ryj, panie kolego. Mamy ich 21, całkiem wpyte. 73, 76, wbija się tutaj. Ten mi teraz całkiem mocno pewnie znowu przywali strzałem na ryj. No ja myślę, że w anioła polecisz, no to nie ma tragedii. Wbijaj się w niego. Ze szczęściem, fantastycznie. Duże straty, bardzo duże. Nie jestem zadowolony z poziomu, na jakim te bitwy rozgrywałem, ale okej. Powiedzmy, że jest to gdzieś tam do przeżycia. O, możemy jeszcze jedno wskrzeszenie puścić, fantastycznie. No to kolejne anioły. Bomblujmy sobie je. Będziemy mieć ich koło 20 na ten moment, jeśli się nie mylę. Więc całkiem, całkiem przyjemna liczba. Muszę sobie delikatnie gierkę ściszyć, bo wali mi po uszach strasznie. No spore są te straty. O, mistrz odwołania. Grupowa wytrzymałość. Spoko.
Też spoko, ale weźmy sobie mistrza odwołania. Zdecydowanie wszystkich mistrzów bym chciał posiadać w swoim zanadrzu. Ty nie masz dużo czarów, więc podejdź tutaj, może czegoś się tam nauczysz. No właśnie, ognista pułapka. Zawsze to jest coś dodatkowego dla nas, nie? Okej. I stąd już Frejdą sobie wyruszymy gdzieś tam przed siebie. Daję jej całą armię, jaką posiadasz, panie Duncanie. Na pewno daję jeszcze wóz z amunicją i balistę. Niech to ma. No, 17 aniołów, powiedzmy, że to jest w miarę. 700 strzelca to jest bardzo ładny wynik, nie? Że ja lubię bardzo tych strzelców, to naprawdę no jest git. Pytanie, ile tutaj expa dostaniemy? Mam nadzieję, że uda się wbić następny level, chociaż o to może być stosunkowo ciężko. Dobra, wbijamy się w zamek. Tutaj raczej nie powinno być wielkich kłopotów ze szturmowaniem go. Nawet nie jestem przekonany, czy musimy go grać. Stwierdzam wręcz, że nie musimy tego grać. Okej, no zajęliśmy mu ten zamek. I co teraz? Co dalej w tym? A on miał tu w ogóle tylko fort. No to jest coś tragiczne. Okej, zbudujmy stocznię, bo z tego co ja rozumiem, będzie ona nam potrzebna, tak? Tak, udaj się w podróż morską do Talongard. No to co? Budujemy łódź i wbijamy na nią. Okej, to jest cel zrealizowany. Tu jest jakaś Irina nagle. Okej, on mnie takie. Dobra, czyli będziemy mieć finałową bitwę na statku. Okej. Bardzo, bardzo ciekawa koncepcja. Muszę przyznać. No podbijaj tutaj od razu. Ja tu widzę, że coś się chyba modele. Albo mi się wydaje, albo modele się trochę spindoliły. Dobra, w ten sposób się ustawimy. Wiadomo, on i tak nas wiedzie, więc my też w niego wolę wjechać w niego niż tego nie robić. Ładuj go. Cudownie, za 15. Teraz mamy wolną drogę dla naszego paladyna. Na dzień dobry, pani Frejdo. Tym razem przyspieszenie poproszę. Cudownie. Setkę, 550. Zajmijmy się tą setką na start. <laughs> Świetnie. Uj, ale aniołek jest bardzo słabo. Jest wręcz w ogóle niewykorzystany w takim razie. Źle się wypozycjonowałem, boli. Ale nie masz mocnej armii, więc to jest luzik. 15 serafów też trochę tutaj zrobi. 140 chłopa. To nie jest bolesne, słuchajcie, to nie jest dla mnie bolesne. Dobij ich. No i chłopem już do przodu przemy. Kolejny strzał tobą, walnij tu. Cudownie, nie, to nie była już trudna bitwa, słuchajcie. Jeszcze mogę na poniżenie cię, pani Irino, wskrzesić se, kurwa, gryfy. Jesteś już poniżona absolutnie. No i wbijamy, mordujemy i koniec tej misji, słuchajcie, czyli to oznacza, że w tym odcinku już przejdziemy sobie do kampanii Krasnoludów. Tak? Czy się nie mylę? Teraz pewnie będzie jakaś cutscenka, więc polecam sobie podgłośnić grę. O właśnie, ja już się zamykam, wy sobie troszeczkę podgłośnijcie filmik. Żeby było wszystko lepiej słyszalne oczywiście.
Doskonale walczyłeś, Duncanie. Dziękuję. Muszę teraz uwolnić mojego ojca.
Pomógłbym ci, ale potrzebują mnie tutaj. Nie spocznę, dopóty mój obcas nie zostawi wyraźnego śladu na zmykającym tyłku Laslo albo na piasku pokrywającym jego grób.
Oczywiście. To twój obowiązek. Wrócę najszybciej, jak się tylko da. Zobaczymy się raz jeszcze. Ramię w ramię na polu bitwy.
Tak uważasz, Frejdo? Ja tam wolę kilka innych miejsc, w których moglibyśmy się znaleźć ramię w ramię.
Najpierw sprawy najważniejsze, Duncanie. Musimy odbudować imperium.
No tak, ale Imperium potrzebuje potomków, a to oznacza...
Niebezpieczny z ciebie człek, Duncanie.
Ale nie zaprzeczyła mu, słuchajcie, ja tu widzę szansę dla chłopa.
Powodzenia.
Tobie też tego życzę. Do następnego spotkania.
Jeszcze masz szansę, Duncanie, walcz, walcz o Frejginę, może zamoczysz. Dobra, co? Kończymy misję? Kończymy misję i kończymy też kampanię. Fantastycznie, moi kochani, więc w ogóle bez zbędnego pierdolenia przechodzimy do kampanii Bunt Wulfstana. Zepsucie w kamiennych aulach i misja pierwsza, strefa przygraniczna. O Jezu, już czuję ten klimacik, słuchajcie, no jaram się, jaram się mega. Strefa przygraniczna. Przez całe wieki żadna armia nie śmiała wejść na tereny Grimheim, Krasnoludzkiego Królestwa. Nawet spragnieni bogactw krasnoludów wiedzieli, że czciciele Arkad to nieugięci wrogowie. Jednakże teraz wojna nadeszła z kierunku, z którego nikt się jej nie spodziewał. Ze strony starych sąsiadów i sprzymierzeńców, ludzi z Imperium Gryfów. Pora, by krasnoludy przypomniały sobie o swych umiejętnościach bitewnych i aby ich wrogowie też już nigdy o nich nie zapomnieli. Jest klimacik, słuchajcie. Na sam start ja proponuję jeźdźca na niedźwiedziu. No i zobaczymy, co pan Wulfstan ma tutaj nam do powiedzenia. Okej.
Jak możesz być tak głupi, aż trudno uwierzyć, że jesteśmy spokrewnieni.
Wiń o to swoją matkę, nie mnie.
Twoje zadanie jest oczywiste. Wydaj księcia, zakończ wojnę.
Tchórz! Atakują nas, a ty się chcesz poddawać. Tysiąclecie królów krasnoludzkich właśnie się obraca w grobie, słysząc coś takiego.
Co za głupota, a w dodatku jeszcze pozwoliłeś zbiec jednemu z najeźdźców. Ścigałem jej armię aż do samej granicy.
Jesteś z mojego klanu. Moje słowo jest dla ciebie wiążące. Złamałeś swoją własną przysięgę.
Ja tak tego nie postrzegam. Idę pomówić z królem.
Idź ty, tchórzliwy robaku. Nie ryzykuj wojny, aby utrzymać swe ziemię. Jeszcze przypadkiem zabrudzisz sobie szaty. Idź, wypłacz się przed Radą Królewską.
A właśnie, pójdę i gdy wrócę, zmienisz swoją śpiewkę.
Najpewniej śpiewać będziesz hymn zwycięstwa, podczas gdy Laslo i jego fanatycy będą śpiewać pieśni żałobne.
Jesteś zbyt pijany i zbyt głupi, żeby go pokonać.
A co ty możesz na ten temat wiedzieć? Może i czasem jestem pijany, ale zawsze jestem mądry, a ty jedynie bywasz pijany.
A, to się jeszcze okaże. Zobaczymy, co na ten temat będą mieli do powiedzenia król Tolgar i najwyższy kapłan Hengwul.
Hangwult, a? Lepiej pomówię z moim klanem. Nigdy nie wiadomo, z której strony może nadejść burza.
To ja jestem czasem pijany, ale zawsze mądry. Pamiętajcie o tym. <laughs> Okej. Podoba mi się ta analogia do picia. Picie lubimy. Kawy, oczywiście. Okej, dobra. Zapowiada się nam naprawdę, naprawdę ciekawa kampania. Totalnie nie znam kampanii krasnoludzkiej. Poczekajcie chwilkę. Standardowo muszę coś tutaj podklikać na kamerce i już się widzimy w normalnym... Tak jest. Widzimy się już normalnie. Jezu, i słuchajcie się w ten soundtrack w tle, nie? Jest tak fenomenalny, tak klimatyczny jest ten soundtrack krasnoludzki. No kurwa, ależ ja się jaram. Dawno się ja tak nie jarałem grając. Fajnie mi się grało tą przystanią, nie powiem, że nie, ale kurwa, jak ja się cieszę, że wreszcie poznajemy nową frakcję, że wreszcie jest dane nam pograć, wiecie, czymś innym, czymś takim świeżym, nie? Niesamowite. Dobra, na sam start. Widzę trzy zamki. Dwa nierozbudowane, jeden całkiem nieźle. Utrzymaj oba miasta. Okej, zbuduj określoną armię. Najmij 300 strażników. Spoko, Wulfstan musi przeżyć. Zbuduj gildię runiczną pierwszego poziomu. Okej. Czyli coś tu mam. Najpierw pokażcie mi jeszcze Wulfstana. Armię mamy chujową. Jestem władcą, kapłanem runów. Przepraszam. Posiadamy logistykę i podstawową znajomość runów. Strażnik graniczny bohater otrzymuje +1 do obrony za każde dwa zdobyte przez niego poziomy.
Jeśli walka toczy się o dzień drogi od posiadanego miasta. Okej, czyli słabe w sumie. Bardzo słabe. No dobra, no nieważne. Co my tutaj możemy osiągnąć? Absolutna ochrona. Zwykłe ataki przeciw jednostkom bohatera zawsze są pechowe. Szczęśliwe ataki zmieniane są na normalne. Jeśli wróg ma szczęście natury, efekt obu zdolności wzajemnie się znoszą. Zajebiste, czyli każdy atak jest pechowy. Zajebiste. I w sumie jest przez to łatwa... No jest na pewno magia zniszczenia, którą ja chcę mieć w chuj, bo chcę mieć w chuj Armagedon. Obrona, u krasnoludów chyba must have. Magia przywołania. Niezbyt mnie to u nich jara. Aczkolwiek może się grubo mylę. Mamy też logistykę, więc jest spoko. Będziemy mieli mobilność. Czyli mamy już ile? Raz, dwa, trzy, cztery zdolności. Czyli możemy sobie dobrać jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie. Jeszcze jedną zdolność byśmy mogli sobie dobrać. I pisaliście mi, że bardzo, bardzo mocna u nich jest też magia światła, więc ewentualnie w magię światła byśmy poszli. Ale myślę też nad pewnym... Myślę może nad dowodzeniem. Mogłoby się całkiem spoko moim zdaniem sprawdzić. Myślę nad talentem magicznym, żeby srać tymi czarami ile się da. No dobra, słuchajcie, trochę tutaj jest do pomyślenia. Na pewno, kurde, fajnie wygląda ten skill wheel. Podoba mi się to. Podejdźmy tutaj na sam start. Co możemy tutaj rozbudować? Aha, mamy póki co gówno, ale porówno. Dobra, dawaj mi tych podstawowych chłopaczków. Miejmy ich. Co w innych zamkach możemy to jeszcze zrobić? Tutaj też mamy jakąś tam podstawową obronę. Okej, spoko. Tutaj jesteśmy. Tutaj też to zróbmy. No i co? Chyba zaczynamy sobie. Widzę, że mamy jakieś tutaj startowe też kopalnie na dzień dobry. Także okej. No co, spróbujmy powalczyć w takim razie. Nie tracąc nic przy okazji. Nie przeczytaliśmy sobie jeszcze historii Wulfstana w sumie, tak zapomniałem. Totalnie zapomniałem. Ponoć jest to dość ciężka kampania. Także już trochę się boję, bo ostatnia ponoć ciężka kampania to była w podstawowych Heroesach piątych, kurwa, jak grałem tym lochem jebanym i było 280 trylionów odcinków z tej kampanii właśnie. Ale. Nie zapeszam, liczę, że będzie to dużo, dużo lepsze niż kampania lochu. I teraz słuchajcie się w tę muzykę w tle, naprawdę, ja przez chwilę nic nie robię. Słuchajmy, jak to brzmi po prostu. Teraz najlepszy motyw się zaczyna. Nie, zaraz będzie. Dobra. Teraz będzie.
Fantastyczny jest ten kurwa motyw, jak ja się cieszę. Dobra, zacznijmy, nie mamy żadnych czarów, więc po prostu jebcie z mamuciego roku, niewierny chłopie, chłoptasiu. Oczywiście patent z jedynkami musiał być tutaj zastosowany moim zdaniem, żeby nie tracić żadnych wojsk, które będą nam w miarę przydatne na przestrzeni tej kampanii. No i okej, no słuchajcie, no tak będziemy sobie tutaj na razie pogrywać. Gdzieś tam będę się starał pewnie dojść do tego... Zjebałem ruch. Będę się starał dojść do tego skill wheela. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ekspertem w grze krasnoludami też, kurwa, złejtowałem włócznikiem i ja pierdolę. Co za głąb. Ekspertem, jeśli chodzi o grę krasnoludami, też jakimś wybitnym nie jestem. To wam mówię na dzień dobry. Zdejmij kontratak. Ale no, nic nie zrobimy. Słuchajcie, z włócznikiem jest jeszcze jedna... Z harcownikiem, sorry. Jest jeszcze jedna sprawa. Oni mają piekielnie, piekielnie mało... Gdzie tu macie strzałki? Gdzie macie strzałki pokazane? Ile posiadacie? Tutaj oni mają piekielnie mało, bo oni mają tylko 4 strzały, więc absolutnym must have jest zakup wozu z amunicją, słuchajcie. A podejdź tu. Bo jak się dobrze ustawimy, no właśnie, to nic tutaj nie stracimy. W sensie nie będziesz w stanie nam tutaj nic zrobić. Wal tu. 9, ok, super. No i wbija się do niego od dołu. 14, fantastycznie. I ty nam nic też nie zrobisz, więc ludzik, wejcik, wejcik. Kontratak, cudownie. A co mamy teraz za... A, wściekłość, bo nam zginęła jednostka. Okej, tak, zrozumiałe. Dobra, z tego co widzę, jeszcze będziemy mieć jedną turę ostrzału. Więc wycofajmy się jeszcze kawałek w tę stronę. A jakby trzeba, widzicie, dość mocno wyważać sobie tutaj, jak grać tymi jednostkami. Jeszcze też nam dojdzie oczywiście mechanika runiczna właśnie, ale to wszystko z czasem, na spokojnie, słuchajcie. Nie ma się co przejmować. Aj, nie chciałem się zaatakować. No dobra, już chuj, ściągnęliśmy ci kontratak. To mamy dwóch tych chłoptasiów straty. No jak widzicie, na początku na pewno te walki nie będą należały do najłatwiejszych i najprostszych. Będzie pewnie dużo kombinowania, będę się dużo wkurwiał, ale okej, no podoba mi się to. Jak rozwiniemy sobie tę armię, jak rozwiniemy Wulstan, no to ja wiem, że naprawdę, naprawdę to może być mega, mega mocne wojsko, więc no czekam na to, czekam na to bardzo. Spróbujmy sobie zapisać grę, już nazwijmy sobie nowy ten Wulfstan. Zapisujemy, no i spróbujmy cię tutaj porobić. Miałem cichą nadzieję, że się przyłączycie, drodzy państwo, ale jeśli tego nie robicie, no to trudno, szkoda trochę. Jedyneczkę kolejną, jedyneczkę kolejną mi daj, ok, fantastycznie. Ciao Bella. Ustawiam się tutaj w taki kwadracik, no i będziemy się bronić. Czarów dalej nie mamy. Dobra, okej.
No, także jak widzicie, właśnie tak to będzie na sam start najprawdopodobniej przez dłuższy okres wyglądać. Ładuj w tego, może wejdą przeszywające, przeszły przeszywające rany, wyniszczające rany, sorry. To zadaje po prostu obrażenia co turę, jak trucizna działa, nie? Nie wiem dokładnie, które jest bardziej opłacalne, które mniej. Dajmy defenda, to może dostaniemy tam jakiś buścik. Zawsze. A nie, nie daje. Aha, bo to ci to ogranicza, okej, to mu ogranicza inicjatywę i prędkość. Dobra, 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 sorry, sorry memory. Widzicie też, że te krasnoludy biją żenująco mało obrażenia. Więc no niestety, nic za to nie poradzimy, ale są całkiem twarde, jak to krasnoludy zresztą, nie? Ciebie musimy już uderzyć. A tutaj trzeba liczyć na to, że wejdą nam... Aj, kurwa, ależ błąd. Dobra, liczymy na przeszywające na tym. Nie weszły. Ależ się głupio zostawiłem. Dobrze uderzył w jedynkę na szczęście, był głupi. Ale mimo wszystko bardzo, bardzo słabo to wyszło. Przeszywające nie weszły, szkoda. Dobra, wbijaj w niego. Oni na szczęście też nie biją jakichś dużych obrażeń, nie? Więc to też jest zawsze jakiś tam plusik. Stań se tu. Ale i tak będziesz mógł przecież tutaj dojść. Dobra, zajebałem się mułem. Okej, ty dalej mi nic tutaj nie zrobisz, panie kolego, bo ty do mnie i tak nie dojdziesz jeszcze, więc luzik, na ciebie się jakoś tam, o ciebie się nie martwię jakoś bardzo. Ładuj tutaj, misiaczku. A, zeszły ci już przeszywające? No to bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze, no dobra, trudno. Jakby trzeba z tym żyć. Może ci wejdą jeszcze raz? Nie, ale weszło szczęście, więc jest ludzik. Morduj kolejnego, piątka tutaj już mi nie za wiele zrobi, 5 obrażeń to nie jest źle. No właśnie, może co najwyżej jednego chłopa mi utłuc. Ładuj w tego, piątkę. Za jednego, wiadomo, że tak. Tak prosta matematyka. Ciągnij kontratak. Misiaczek wjeżdża. 4, fajnie. No, nawet już mi jednego nie jesteś w stanie zabić. Ty jednego jeszcze jesteś w stanie zabić, bo oni mają 7 życia, trzeba o tym pamiętać. Tu macie wszyscy kontrataki, więc ładuj w tego chłopa. Za 2 obrażenia, no cudownie. A, i ty już nie masz... Ha, ty już nie masz strzałek. Dobra, wbijaj w niego. 3, okej. Weszły mu te wyniszczające, czy jakieś tam. Spoko. Ty już padłeś. Wbijaj się w niego. Nie powinieneś tutaj znowu, nie powinieneś mi umrzeć. Dobrze, nie umierasz. 1 punkt obrażeń, to nie jest źle. Morduj tego. Zostaje nam dwójka, okej. Kurde, sporawe straty, muszę przyznać. Trochę tych jedynek, wszystkie jedynki nam poszły. 11 aż, wow. <laughs> Dużo. No dobra, trochę się obawiam, powiem wam tak szczerze mówiąc, tego poziomu w takim razie. Ale okej, moi kochani, póki co na dzień dzisiejszy to będzie tyle. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału i widzimy się już jutro o godzinie 18 standardowo w kolejnym odcinku z Heroesów, piątym w kolejnym odcinku z kampanii już Krasnoludów. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć, na razie.